Część trzecia. Wytrwałość. Książka w poduszce. Adoniram! Ann Judson wołała swojego męża. Kohil mówił, że kolacja jest gotowa. Zmęczonym ruchem Adoniram odłożył rękopis tłumaczenia, nad którym pracował. Judsonowie przyjechali do Birmy 13 lat temu. Używany tutaj język był naprawdę trudny. Praca nad tłumaczeniami szła bardzo wolno. Birma i Anglia toczyły wojnę. Misjonarze po cichu pracowali w bambusowym domku wybudowanym na palach. Zbyt niebezpieczne było otwarte prowadzenie pracy misyjnej. Adoniram, Ann i ich dwie zaadoptowane córki z Birmy zaczęli jeść smaczną zupę rybną przygotowaną przez Kohil. Nagle kilku mężczyzn z hukiem wdarło się do mieszkania, wyłamując drzwi.
Pan Judson? Jest pan aresztowany.
Powiedział urzędnik sądu miejskiego.
Związać go. Pod jakim zarzutem?
Zdołał wyszeptać Adoniram, podczas gdy dwóch mężczyzn, popychając go, związywało mu ręce za plecami.
Anglicy wam płacą. Jesteście szpiegami.
Urzędnik rzucił oskarżenie. Nie, nie! Wykrzyknęła Ann. Przerażone córki próbowały schować się za Kohil, domowego kucharza. Nasi znajomi z Anglii realizowali tylko czeki naszej organizacji misyjnej z Ameryki. Pomimo błagań Ann, Adoniram został wyprowadzony z domu i wtrącony do przerażającego więzienia zwanego więzieniem śmierci. Razem z nim do więzienia trafiło kilku Anglików, również podejrzewanych o szpiegostwo. 2 dni później Ann udało się wywalczyć pozwolenie na odwiedziny u męża. Trudno było być odważną. W nocy stopy więźniów były przywiązywane do pala podnoszonego do góry tak, by tylko ramiona więźniów dotykały ziemi.
Gdzie jest rękopis?
Zapytał zachrypniętym głosem. Zakopałam go pod domem, wyszeptała Ann.
To pierwsze miejsce, w którym będą szukać.
Nie martw się, mam plan. Ann odpowiedziała z przekonaniem. Następnym razem Ann przyniosła ze sobą poduszkę, twardą, nierówną poduszkę, której na pewno nie chciałby ukraść żaden z więźniów. Wymienili znaczące uśmiechy. Przez 11 miesięcy Ann odwiedzała swojego męża w więzieniu śmierci tak często, jak tylko mogła. Przyniosła ze sobą Marię, niemowlę, które urodziło się, gdy tato był już w więzieniu. Pewnego dnia, gdy przyszła w odwiedziny, więzienie było puste. Nikt nie wiedział, gdzie zabrano więźniów.
Adoniram został zmuszony, by w łańcuchach iść do kolejnego więzienia. Strażnicy nie pozwolili mu zabrać poduszki. Wyrzucili ją na śmietnik. 13 lat pracy nad tłumaczeniem Pisma Świętego zostało wyrzucone na śmieci. W końcu król uwolnił Adonirama i zmusił do pracy nad tłumaczeniem traktatu pokojowego między Birmą i Anglią. Pozwolono mu wrócić do rodziny. Adoniram był szczęśliwy, że znowu jest z żoną i dzieckiem, ale był zniechęcony.
Wszystko stracone.
Narzekał.
Będziemy musieli zacząć od początku.
Ann się uśmiechnęła. Z ostrożnością złożyła twardą, nierówną poduszkę na rękach swojego męża. Adoniram zaniemówił. Rękopis nadal był bezpiecznie schowany w poduszce. Pewien chrześcijanin znalazł ją na śmietniku i przyniósł im do domu. Mieszkańcy Birmy mogli teraz czytać Słowo Boże w swoim własnym języku. Koniec. Wytrwałość to trwanie przy zadaniu, jakie dał ci Bóg, nawet wtedy, gdy oznacza to cierpienie. Cytat z Pisma Świętego. A nie tylko to, chlubimy się też z ucisków, wiedząc, że ucisk wywołuje cierpliwość, a cierpliwość doświadczenie, doświadczenie zaś nadzieję. List do Rzymian, rozdział 5, werset 3 i 4. Pytania. Pytanie numer 1. Dlaczego praca Adonirama nad tłumaczeniem Biblii miała aż tak wielkie znaczenie? Pytanie numer 2. Jak myślisz, jak się czuł Adoniram, gdy został uwięziony na wiele miesięcy i nie mógł wykonywać pracy misyjnej? Co Bóg czynił w tym czasie? Pytanie numer 3. Czy jest coś, o czym wiesz, że Bóg chce, byś to uczynił, ale jesteś zniechęcony i masz ochotę się poddać? Powiedz, co pomaga ci wytrwać w takich momentach. Koniec.